Te emocje. Już czuć to napięcie. Tyle czekania, ale w końcu startujemy. Mam nadzieję, że mecz sprosta oczekiwaniom, a my będziemy doskonale się bawić. W każdym razie mamy pełne podstawy, by na to liczyć. Który zespół skończy mecz z uśmiechami na twarzy? Ależ będzie się działo. Pogoda dopisuje. Coś mi mówi, że tego wieczoru zobaczymy futbol wysokich lotów. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do wspólnego oglądania. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze X X L.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Rozpoczną od rzutu rożnego. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę. Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku. Zlekceważenie go mogłoby się zakończyć katastrofą.
Imponuje skutecznością, jest na drugim miejscu w lidze wśród najlepszych strzelców i pewnie powalczy o pierwsze.
Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Chyba będzie gol! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Głęboka ta centra z narożnika. No i nic z tego nie będzie. Nie poradził sobie tutaj z obrońcą. Gorgon. Uwaga, będą prowadzić! Uwaga, udany przechwyt teraz. Za ten strzał to może w róg by byłyby punkty.
Siła była odpowiednia, ale precyzja, cóż, pozostawia dużo do życzenia.
Mateusz Matras. Grosicki. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Nie ma faulu, czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Brawo, fenomenalna interwencja. Szansa, mogą zaraz prowadzić. Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji. Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu. Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło. Ostatnich kilkanaście minut przebiegało zdecydowanie pod dyktando szczecińskiej Pogoni. Myślę, że bramka wisi w powietrzu. Przy tylu obiecujących akcjach w końcu obejmą prowadzenie.
Sędzia przyznaje wolnego Pogoni Szczecin. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Jest okazja, można objąć prowadzenie. Trzeba dobrze rozegrać ten korner.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
W pole karne, głęboko teraz. Aleksander Gorgoń.
Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Uwaga, teraz! O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. Wrzuca piłkę w pole karne. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. I mamy próbę z dystansu. Dobrze bramkarz, spokojnie interweniuje. Grosicki. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Przeciwnicy przejmują. A jednak offside, chociaż wydawało się, że podanie jest w tempo. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Dobrze, teraz mija rywala. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Korner dla Pogoni.
Ogrywa piłkę w pole karne. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Stal mądrze teraz korzysta z miejsca na flance. Gorgon. Aleksander Gorgon. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Wow! Strzał zmierzał pod poprzeczkę, ale bramkarz wybronił. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Wrzuca w okolice jedenastego metra. Uwaga, udany przechwyt teraz. Zagrywa w okolice pola karnego. Pani arbiter wszystko widziała i dyktuje rzut karny. Mogą już za chwilę objąć prowadzenie. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
To może nam otworzyć wynik. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Gol, choć naprawdę niewiele brakło, by to obronił. Bardzo ładnie rzucił się tam, gdzie leciała piłka, ale ta minęła go górą. Brawa dla strzelca.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Wybijają piłkę poza boisko.
Jeśli nie teraz, to kiedy? To może być ostatnia szansa na remis. Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Wyglądało to nieźle, ale jednak nie tym razem. Strata piłki i szansy. I tracą piłkę. Robi się coraz groźniej. Musi to wykorzystać! Ważna teraz interwencja, dzięki której wciąż pozostają w grze.
Tak, jedna bramka to wciąż jest różnica, którą można w końcówce odrobić.
Dobre zejście ze skrzydła. Oj, ależ teraz niewiele zabrakło.
Ładnie uderzył technicznie, kilkadziesiąt centymetrów i mielibyśmy gola.
Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Nie daje się przesunąć. Na skrzydle całe hektary wolnej przestrzeni. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą trzech punktów.
To nie był jakiś wyjątkowo nieudany mecz w wykonaniu tego zespołu, ale fakty są takie, że żadnych punktów do ligowej tabeli nie dopiszemy. Niestety, Tomku, najważniejsze są wyniki.
Imponuje dziś formą. Wielu chciałoby mieć kogoś takiego w swoim zespole.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.